Tomasz Kammel pokazał zdjęcia ze ślubu. Uroda panny młodej powala. Wzruszające słowa prezentera T V P. Tomasz Kammel przez lata był w związku z Katarzyną Niezgodą, byłą wiceprezes zarządu banku B P H. Para rozstała się w dwa tysiące piętnastym roku i od tego czasu niewiele słyszy się o życiu prywatnym, a szczególnie o związkach prezentera T V P. Tomasz Kammel chętnie wspomina za to rodziców. Przy okazji Dnia Dziecka pokazał na Instagramie zdjęcie ze ślubu mamy i taty. Wpis okrasił wzruszającymi słowami. Internauci są zachwyceni powalającą urodą mamy gwiazdora T V P. Tomasz Kammel szczerze o swojej orientacji. Tomasz Kammel jest już po pięćdziesiąt trzy, a mimo to ciągle pozostaje kawalerem. Swego czasu plotkowano o tym, że prezenter T V P jest gejem. Przeczą jednak temu jego związki z kobietami, przede wszystkim z Katarzyną Niezgodą. Sam Tomasz Kammel jednoznacznie podkreślił, że nie jest osobą homoseksualną. Nie zajmuję się swoją orientacją publicznie, ale nic nie ukrywam. Wiem, że od lat, nie wiem dlaczego, ciągle trwają spekulacje na temat tego, czy ja jestem homoseksualistą, czy nie jestem. Ja mówię i powtórzę to jeszcze raz, nie jestem homoseksualistą, podkreślił w programie Przyjdźmy na ty. Myślnik. Natomiast gdybym nim był, to byłbym z tego dumny i wykorzystywałbym to na rzecz troski, bo nie chcę mówić walki, lepszego życia ludzi, którzy tak jak ja byliby w takiej sytuacji, czyli mieli taką orientację, dodał prezenter T V P. Tomasz Kammel pokazał zdjęcie ślubne rodziców. Przy okazji Dnia Dziecka Tomaszowi Kammelowi zebrało się na wspominki. Dziennikarz T V P odkopał zdjęcie ślubne swoich rodziców, Anny Hetmanek-Kammel i zmarłego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Christiana Kammela, właściwie Bronisława Christiana Kammela. Myślnik. Zazwyczaj zaczyna od cześć Tomek, ale raz w roku ta pani w białym dzwoni do mnie i mówi cześć dziecko. Ten dzień to pierwszego czerwca. Dzisiaj też już dzwoniła. Pan obok już nie dzwoni, ale gdy dzwonił, a zawsze dzwonił, też potrafił zaskoczyć uśmiechnięta buźka, napisał wzruszająco Tomasz Kammel. Internauci są oczarowani urodą panny młodej, czyli mamy dziennikarza. Tomek, jesteś bardzo podobny do mamy. Piękna kobieta, piękna mama, ale fryzura boska super. Komentowali użytkownicy Instagrama. Przypomnijmy, że tata Tomasza Kammela, Christian Kammel, zmarł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.